To już jest próba, czy już się nagrywamy?
Nie, no nagrywamy się, ale na próbę.
Tararara, masło maślane.
Tylko po co ja miałam o tym powiedzieć?
Poczekaj, czapka.
Bez czapki się nie liczy.
Fundacja Przestrzeń Filmowa to banda świrów,
Którzy chcą wszystkim udowodnić, że rzeczy niemożliwe stają się możliwe.
którym się po prostu chce pomagać innym, spełnić swoje marzenie w byciu filmowcem.
W tym roku po raz piąty organizujemy międzynarodowy konkurs i festiwal forty-eight Hour Film Project Warsaw.
Bierzecie kamerę, bierzecie ekipę, kręcicie. Macie na to czterdzieści osiem godzin, żeby zrobić cały film. Scenariusz, zdjęcia, montaż.
W oparciu o obowiązkowe elementy: rekwizyt, bohater, linijkę tekstu.
Sporo nam się udało. Zrobiliśmy już cztery edycje forty-eight Hour Film Project Warsaw.
Blisko dwieście filmów powstało podczas tych wszystkich konkursów.
Wysłaliśmy już cztery ekipy na etap międzynarodowy konkursu do Stanów Zjednoczonych.
Robimy to dla Ciebie, robimy to dla Twoich znajomych, robimy to dla starszych, dla młodszych. Każdy może wziąć w tym udział.
Festiwal jest naszą pasją.
Bardzo nam zależy na tym, żeby ekipy, które startują w konkursie, rozwijały swoje umiejętności.
I my im dajemy tą szansę.
W tym roku mały jubileusz, piąta edycja.
Bardzo chcielibyśmy, żeby ta edycja była wielkim świętem dla, dla nas, organizatorów, jak również dla wszystkich uczestników konkursu.
Potrzebujemy waszej pomocy, waszego wsparcia.
Chcielibyśmy Was poprosić, abyście stali się częścią tego festiwalu. Jeśli nam pomożecie, kupimy wielki, fantazyjny, kolorowy tort.
Z wisienką.
A tak naprawdę zorganizowanie międzynarodowego konkursu i festiwalu po prostu kosztuje. Dlatego jeżeli możecie, kochani, to wesprzyjcie nasz projekt i młodych twórców, którzy marzą o czerwonym dywanie w Cannes.
Warto wesprzeć ten festiwal. Ja w niego wierzę.
Kochani, pomóżcie nam!
Wrzuć piątaka.